Cześć, z tej strony Tomek, już ani chybi ostatni raz w tym roku tutaj na kanale, więc wpadam, żeby nie tylko złożyć Wam życzenia, ale żeby jeszcze powiedzieć o kilku rzeczach. Patrząc przede wszystkim w przyszłość, o tym, co nas, zegarkowych entuzjastów, może czekać w 2025 roku, ale nie tylko o tym. Zapraszam. Jak mówi stare powiedzenie, bliższa ciału koszula, więc zacznę od czegoś, co jest dla mnie bardzo ważne. Przez ostatni okres czasu troszeczkę byłem zajęty, być może nie tak dużo działo się tutaj na kanale, bo dużo się działo w moim życiu pozazegarkowym, w moim życiu zawodowym, ale finalnie chciałbym się z Wami podzielić takim pewnym postefektem tego wszystkiego, co tam się działo, które ma związek z zegarkami, ponieważ zmieniłem stanowisko pracy i jako pożegnalny prezent od mojego zespołu, którego miałem zaszczyt i przyjemność być kierownikiem przez ostatnie 6 lat już, dostałem takie oto okołozegarkowe cudo. W związku z tym, że wylądowało to pudełko razem z tymi dwoma rotomatami, czy miejscami rotującymi aż na 4 zegarki, u mnie to przearanżowałem to ten mój mały zakątek studyjny w mieszkaniu właśnie, żeby niejako zrobić dla niego miejsce, bo nie mogłem sobie odmówić tej radości i przyjemności, żeby napawać się radością z tego pudełka i widzieć je na co dzień i właśnie wykorzystywać je jako to pierwsze i główne miejsce do odkładania zegarków, tych, które są w bieżącej rotacji. Może nie jest jakoś szczególnie konieczne posiadanie rotomatu, nie jest to coś, co jest do szczęścia niezbędne i zresztą też bywa bardzo kontrowersyjne, jeżeli chodzi o to, czy to jest dobrze, czy źle używać, ale z mojej perspektywy ten rotomat, to pudełko z rotomatem ma wartość poza zegarkową, ma wartość taką właśnie sentymentalną, no i dlatego tutaj jest. A rotomaty nie muszą się wcale obracać. Także jeżeli ktoś z mojego zespołu to ogląda, to jeszcze raz serdecznie dziękuję. To sami wiecie, że było co najmniej wzruszające. Ale nie tylko o tym dzisiaj. Kolejną rzeczą już patrząc w przyszłość, patrząc w kolejny rok, jest to, że pojawiła się propozycja i pojawił się już konkretny plan na spotkanie kolejne, 12. spotkanie zegarkowe w Bielsku Białej. Na spotkanie, które ma odbyć się 25 stycznia, także w formule śniadaniowej, taką jaką miało ostatnie spotkanie, która się zaskakująco dobrze sprawdziła. Dla tych wszystkich, których ta śniadaniowa formuła, czyli czas spotkania, który zaplanowany jest od godziny 7 rano do godziny 12 w południe, jest nieco zadziwiająca albo nasuwa w sumie to logiczne pytanie, po cóż taki pomysł i skąd to? No to odpowiadam, cytując Leona, który jest pomysłodawcą tej idei, a który pięknie postawił tezę, że jest to świetny filtr na to, żeby sprawdzić, czy ktoś jest naprawdę porąbany zegarkowo i jest w stanie pojawić się na spotkaniu w tak niecodziennej formie, choć już przetestowanej raz. Ale to nie wszystko, bo to spotkanie ma też taką Drugą funkcję, która po dyskusjach tutaj naszych lokalnych się pojawiła i myślę, że jest to fajny pomysł. Jakiś czas temu, jak wiecie z kanału być może, powstała taka książka czy album Ludzie i zegarki już w dwóch edycjach, czy w edycji pierwotnej i potem w edycji nieco rozszerzonej. Polegało to na tym, że na jednym ze bielsko-bialskich spotkań była teza, żeby przynieść jeden zegarek, taki, który jest dla nas wyjątkowy i o tym zegarku coś opowiedzieć. Ja te zegarki wtedy sfotografowałem, te opowieści zebrałem w całość i wydaliśmy je w formie takiej fotoksiążki, fotoalbumu, co tak naprawdę jest całkiem fajną efektem takiego stworzenia czegoś o zegarkach nieco spoza samych tych oczywistych zegarkowych klimatów. A w tym, a właściwie przyszłym roku chcemy zaproponować, aby na tym spotkaniu pojawić się z zegarkiem, który jest dla Was ważny, który będzie wyjątkowy, który jest godny jakiejś opowieści z tym zegarkiem i z krótką opowieścią o tym zegarku, bo chcielibyśmy wydać nową wersję z waszymi też zegarkami, z zegarkami z tych z Was, którzy mają możliwość się pojawić na tym spotkaniu, będą mieli się możliwość pojawić na tym spotkaniu, które już w styczniu, 25 stycznia tutaj w Bielsku-Białej pod Dębowcem, fantastyczne miejsce, być może nawet aura będzie sprzyjająco zimowa, wtedy to już wizualnie powinny być to doznania wręcz wyjątkowe tam właśnie w tym miejscu. Mam nadzieję, że wszystko to się uda. Ja zamieszczę linki do opisów oraz sam opis całego wydarzenia poniżej i gdzieś tutaj w wyskakujących kartach. Serdecznie zapraszam i jeszcze pewnie będę w szczegółach o tym informował. Ale to nie wszystko, jeżeli chodzi o zegarkowe eventy na przyszły rok. Nie wszystko, bo dziś rano, z perspektywy nagrywania tego odcinka, dzisiaj rano rozmawiałem z Pawłem. Pawłem, który jest organizatorem festiwalu Aurochronos, jego edycji na rok 2025, edycji, która ma się odbyć w maju, 17 i 18 maja w Warszawie. Ja nie miałem okazji uczestniczyć, być gościem na tych historycznie już odbywających się kiedyś tam edycjach tego festiwalu. Teraz po pewnej przerwie startuje nowa edycja, która ma się skupiać na czymś, co jest też nam bliskie tutaj na kanale. Ma się skupiać na niezależnych producentach zegarków, na tych mniejszych markach, na tych ludziach, którzy to robią z pasją i ma być takim miejscem, mam nadzieję, gdzie będzie można spotkać na żywo bardzo wiele interesujących zegarków spoza tego głównego nurtu, które ciężko jest w metalu zobaczyć. Z tego, co miałem okazję się już dowiedzieć, to będzie prawdopodobnie w okolicach 30 marek się wystawiać, więc zakres zegarkowy wygląda obiecująco. Ja absolutnie, jeżeli tylko los mnie przed tym nie powstrzyma, planuję się tam pokazać, bo to jest interesujące. Nie miałem nigdy okazji być, a Czym dalej w las, tym, tak jak już wielokrotnie mówiłem, te właśnie spotkania i eventy takie na żywo z zegarkami gdzieś tam, nawet może tylko w tle, są najfajniejszą częścią tej naszej pasji, tego naszego hobby. Także Aurochronos 2025 rok, maj, zapiszmy sobie w kalendarzach. Ja w ogóle to mam urodziny w okolicach tamtej daty, to może ten wyjazd na festiwal będzie dla mnie swoistym prezentem. Ja planuję być, Was serdecznie zapraszam i też jak się nieco doedukuję i pojawi się więcej detali, więcej szczegółów, to nie omieszkam jeszcze o tym nagrać jakiegoś materiału albo wspomnieć na kanale, tak żeby nie umknęło, bo jest potencjał, że to będzie bardzo fajne wydarzenie. Taką przynajmniej mam nadzieję. Pawle, dziękuję, że się do mnie odezwałeś i że zaprosiłeś mnie do tego, żebym mógł o tym wspomnieć i powiedzieć, bo różnych rzeczy dzieje się dużo i czasami można o czymś zapomnieć, a to wydaje się ważne. Czyli 2025 rok, co najmniej dwa interesujące wydarzenia różnego stylu, różnego kalibru. Dla mnie bardzo interesujące. Jedne bliższe memu sercu, bo to nasze bielsko-bialskie spotkanie w styczniu, a drugie mam nadzieję, że też będzie bliskie mojemu sercu i że będę wyjątkowo pozytywnie zaskoczony i zadowolony z Aurochronos 2025 w maju w Warszawie. Spotkania, zegarki. Wspominałem o książce, o albumie, to jeszcze o książce raz. O książce od Alfa do Omega Łukasza Świtka, o której wspominałem w poprzednim materiale, gdzie pokazywałem unboxing różnych paczek. Przede wszystkim, stojąc tutaj, muszę się ukorzyć, ponieważ popełniłem błąd i źle wymówiłem nazwisko autora, za co serdecznie przepraszam. Łukasz Świtek stworzył książkę, którą już może nie całkowicie do deski do deski przeczytałem, ale mocno się z nią zapoznałem. Książkę, która jest naprawdę fajnie wydana, książkę, która ma ładne fotografie, ładny układ graficzny, ale też książkę, która gdybym miał ją jakoś ułożyć i powiedzieć, o czym jest i stwierdzić, czy polecam, to tak po inżyniersku odpowiem, to zależy. Przede wszystkim to nie jest książka dla każdego. Ja mam nieodparte wrażenie, że z mojej perspektywy i tego siedzenia w zegarkach już dość długo jest to książka, którą się cieszę, że mam, ale ona nie zmienia jakiegoś mojego światopoglądu czy oglądu ogólnego tematu zegarków. Jest tu dużo bardzo fajnych, wstępnych wiadomości. Byłaby to idealna pozycja dla kogoś, kto wchodzi w to hobby. Naprawdę za pomocą eleganckiej metody czytania książki, która jakby na to nie spojrzeć, ma coś w sobie więcej niż tylko ślęczenie przed smartfonem albo innym ekranem komputera, można poznać wszystkie te takie pierwotne niuanse związane z tym naszym zegarkowym hobby. Poznać kilka znaczących marek, choć ich selekcja tutaj jest też jakaś tam arbitralna, wykonana przez autora. Zapoznać się z głównymi typami komplikacji i generalnie rzecz biorąc pod tym względem ta zawartość merytoryczna jest naprawdę fajna. Myślę, że Tak mógłbym powiedzieć, że ta książka to jest etap pierwszy, taka pierwsza baza książkowa, jeżeli chodzi o nasze zegarkowe hobby. Potem z tego, co mam w domu, to myślę, jak gdyby zdecydowanie głębszym wejściem w konkretny temat jest Czas na głębokości kolegi Mateusza Piechnika, która to zdecydowanie już nomen omen nurkuje głęboko w konkretne i bardzo specyficzne informacje. Tutaj jest tego dużo więcej, ale mam też dzięki uprzejmości jednego z moich znajomych taką książkę, która nawet Czas na głębokości stawia nieco w takiej perspektywie, że to też jest szybka i miła lektura na weekend. Moonwatch Only. The Ultimate Omega Speedmaster Guide. Wydanie trzecie. I to jest książka, która traktuje o samym Moonwatchu w tak dalece idących encyklopedycznych detalach, że powiem wam szczerze, że nawet mój inżynierski umysł i moje inżynierskie podejście do życia przyjmuje to z dozą taką, z dużą dozą rezerwy. Jest to książka dla fanatyków tego modelu i chyba nie jestem aż takim fanatykiem. Kocham mojego Speedmastera absolutnie, ale nie czuję naglącej potrzeby, żeby ta książka była u mnie na półce, chociaż może na półce mogłaby być, ponieważ zawsze byłaby to świetna referencja, do której można zajrzeć, gdy chcemy zapoznać się z jakimiś szczegółami. I właśnie w takim spektrum książkowym ta książka, ta nowa pozycja na naszym rynku od Alfa do Omega stanowi taki świetny pierwszy krok. Naprawdę wydana w sposób, który jest zachęcający, sposób, który zdecydowanie może być przyciągający do zegarków, a jednocześnie merytorycznie daje takie fajne wejście, taki, nazwałbym to czerwony dywan do wkręcenia się głębszego w to nasze zwariowane hobby. W sumie to polecam. A na koniec tego takiego naszego przegadanego o, mam nadzieję, także z waszej perspektywy interesujących aspektach i rzeczach i planach odcinka, pozwólcie, że złożę wam serdeczne życzenia. Złożę wam życzenia fantastycznych świąt Bożego Narodzenia, wszelkiej pomyślności spędzonych tak, jak chcecie, tak jak sobie to wymarzycie. Życzenia zdrowia i wielu zegarkowych, interesujących spotkań. Może nie takie życzenia, żebyście dostali w swoje ręce wszystkie wymarzone zegarki od tak po prostu, bo sama pogoń, poszukiwanie i ta droga do tych zegarków stanowi znaczącą część tej frajdy i szkoda by było tego przegapić. Ale pomyślności wszelkiej, nie tylko zegarkowej, życzę wam z całego serca. No i życzę wam też tego, żeby nadchodzący nowy rok był i dla was, i dla nas wszystkich przynajmniej odrobinę lepszy niż ten, który już prawie się kończy.
Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia w nowym roku. Cześć!